Tam.
Tu widzimy dobrze zachowaną płytę pancerną o grubości minimum sto milimetrów.
Zaraz zobaczymy. Pokaż się dalej. Jest, spokojnie, ponad stówka.
No, trochę komary nam tu przeszkadzają. To widać szereg otworów, które były śruby wkręcane. Można było tak zwany otwór szczelniczy również płytą pancerną zakręcić.
Zakręcić, no ile jest otworów? dwa, cztery, sześć, osiem.
dwa, cztery, sześć, osiem i po, tak samo bliźniaczo.
Parzyście. No, także zabezpieczone było na pewno.
dwa, cztery, sześć, osiem. No, no.
Zobaczymy, co przez, przez otwór widać w strzelnicy.
No, tu tak zwany otwór mały rewizyjny.
Nic nie widać, same zielsko. Wszystko zarośnięte.
No, no. Płyta jest, płyta jest w bardzo dobrym stanie.
Ale płyta zdrowa. Nie? Bardzo dobry stan. Rury wentylacyjne podejrzewam.
Tak, najprawdopodobniej.
Także gościu tu z karabinem maszynowym stał i napierdzielał.
No.
Musiała być duża, no, grubość.
No.
Zakoszona.
Hmm.
Dobra, nagrywam.
Kolejną widzimy, może do agregatu wejdziemy.
Nagrywam, nagrywam.
Kolejna wentylacja.
Nagrywam. Nic tam nie ma.
Widać spawy.
No, spawy pokaż, trzeba zobaczyć dobro.
Spawy nie, nieobrobione.
Nieobrobione na sztywno.
Oceniamy, że są elektrodą robione, bo półautomatami przed wojną raczej nie spawano.
No, na pewno. Nic się nie rusza.
No.
Dobra, uszczelek nie ma. Dalej pod nogi, tak
Uszczelki.
To jest uszczelka.
Nie wiem, to jest nalot jakiś czerwony.
No ale...
Trudno mi powiedzieć, co to jest.
Rura było, ale się zmyła.
Ale tak zwane kołnierze, no.
A tu patrz, ktoś posiał rurę. Była łącząca.
Była, była, była.
No, idziemy dalej.
Nie wiem. Czy był jakiś agregat?
Na pewno agregat chłodzony wodą.
No. Dieslowski.
Przecież to ciemna woda. Może ropa?